Cmentarz wojenny numer sto dziesięć w Binarowej należy do okręgu trzeciego Gorlice i zaprojektowany został przez niemieckiego architekta porucznika Hansa Mayra na planie litery T. Zlokalizowany jest w starej części cmentarza parafialnego jako samodzielna kwatera. Obecnie cmentarz, lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest w remoncie i pozostało tylko ogrodzenie. Pierwotnie cmentarz ogrodzony był odcinkami muru betonowego pełnego w narożnikach. Pomiędzy odcinkami betonowego muru stanowiły trzy druty kolczaste umocowane do kutych haczyków doskonale dziś jeszcze widocznych. Takie rozwiązanie Hans Mayr zastosował tylko na dwóch nekropoliach. Na cmentarzu sześćdziesiąt dziewięć Przegonina Bodaki. Wejście na cmentarz zamykała pierwotnie drewniana furtka. Centralnym elementem cmentarza jest drewniany krzyż z blaszanym daszkiem, którego otaczają małe żeliwne krzyże z datą tysiąc dziewięćset piętnaście i kilka oryginalnych stel z owalnymi, emaliowanymi tabliczkami imiennymi. Mogiły ułożone są rzędami prostopadle do głównej alei. Występują tu trzy rodzaje nagrobków. W formie krzyża łacińskiego z rozszerzoną podstawą i datą tysiąc dziewięćset piętnaście na skrzyżowaniu ramion, w kształcie krzyża lotaryńskiego osadzonego na niskich betonowych postumentach oraz w formie trójkątnej betonowej steli ustawionej prostopadłościennie do podstawy. W obrębie kwatery znajduje się jeden grób pojedynczy i osiemnaście zbiorowych. Na jej niewielkiej powierzchni, około trzysta trzydzieści metrów kwadratowych, pochowano tu dwustu dwudziestu czterech żołnierzy z armii austro-węgierskiej i trzystu szesnastu z rosyjskiej. Nie ustalono nazwisk czterystu jeden pochowanych, w tym wszystkich Rosjan. W grobie zbiorowym numer dwanaście wraz z innymi dwunastoma towarzyszami broni pochowany jest Piotr Peter Szklarz, pochodzący z Wadowic. Jego jednostką był pięćdziesiąty szósty Pułk Piechoty Austro-Węgier z Wadowic.
Poległ podczas tak zwanej bitwy pod Gorlicami siódmego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku w stopniu plutonowy rezerwy. Piotr Szklarz był dziadkiem pana Andrzeja Szklarza, od którego otrzymałem zdjęcia. Będąc na cmentarzu w dniu szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku znalazłem przez czysty przypadek lekko przysypaną ziemią okrągłą blaszaną tabliczkę inskrypcyjną z grobu zbiorowego numer dwanaście z następującą treścią: dwunastu Österreich-Ungarische Krieger. W grobie tym pochowany jest między innymi Piotr Szklarz z pięćdziesiątego szóstego Pułku Austro-Węgier z Wadowic. Obecnie jest oznaczony tabliczką imienną. Jest to jedyna oryginalna tabliczka, jaka zachowała się do dzisiejszych czasów.